Elizo, jesteśmy na gali charytatywnej i dzisiaj jest to gala na rzecz dzieci z padaczką. Powiedz, z tego co obserwuję, to udzielasz się w takich różnych akcjach. Czemu dzisiaj tutaj jesteś? Czy to jest ci jakiś bliższy temat, czy chodzi po prostu o dzieci?
Ja uważam, że pomaganie jest gdzieś tam wpisanie w, nas, w nasz obowiązek, zarówno osób publicznych, jak i każdego człowieka. To jest takie bardzo ludzkie. Jak tylko mogę chociaż malutką cegiełkę dołożyć i poświęcić wolną chwilę e, wszelakim akcjom charytatywnym, to zawsze jestem na tak, a w moim sercu jest zawsze dużo miejsca dla dzieci. Padaczka jest taką bardzo przykrą chorobą, ponieważ ona często wyklucza, choć zupełnie niepotrzebnie, e, bo jest to choroba, z którą normalnie funkcjonujemy i żyjemy. I oczywiście starsze osoby zdają sobie z tego sprawę, ale dzieci często boją się dzieci chorych na padaczkę, szydzą z tego. No i po prostu musimy uświadamiać e, ludziom, że nie ma czego się absolutnie bać, tylko trzeba to komunikować, bo ważne jest, żeby wiedzieć, jak postąpić w sytuacji, kiedy ktoś ma atak padaczki.
A czy ty umiałabyś do, dokonać takiej pomocy? Udzielić pomocy?
Tak, tak, umiałabym. Umiałabym, ja się interesuję takimi rzeczami. Ogólnie biologia jest mi bardzo bliska e, i takie rzeczy związane z medycyną, ale takie podstawy oczywiście e, potrafię komuś pomóc i uważam, że każda osoba powinna wiedzieć, bo naprawdę to wystarczą trzy drobne szczegóły, żeby komuś pomóc, a czasami brak wiedzy może spowodować nawet uduszenie takiej osoby, więc no nie ma żartów.
No właśnie, fajnie byłoby chyba zrobić też takie szkolenia, myślę, takie jak szkolenia z pierwszej pomocy, to też szkolenia z pomocy w takich sytuacjach, bo chyba osób na padaczkę jest sporo w naszym kraju.
Bardzo dużo osób ma padaczkę i dużo osób też boi się o niej mówić, bo boi się właśnie tego wykluczenia. My ostatnio robiliśmy preselekcję do Miss Warszawy i mieliśmy właśnie taką dziewczynę, która była chora na padaczkę i ona ukrywała tą chorobę, bała się tego, że zostanie odrzucona i rzeczywiście ta choroba też się uaktywnia przy dużym stanie, w dużym stresie i przy dużym stanie takiego pobudzenia emocjonalnego. Dziewczyna dostała padaczki, ataku padaczki i nikt nie wiedział, co jej jest, a to wygląda naprawdę bardzo groźnie. Chociaż to groźne wbrew pozorom nie jest, ale jak ktoś nie wie, to jest to przerażające, bo nagle nie wiadomo, co się dzieje.
Gala się, widzę, zaraz będzie zaczynała. Powiedz nam, nad czym teraz pracujesz?
No muszę się pochwalić, że udało mi się zrobić kolejną bardzo dużą, fajną reklamę. Tym razem będzie to instytucja finansowa, duży bank, e, więc reklama, mam nadzieję, że niebawem wystartuje. E, Będę też twarzą tramwajów warszawskich. Na to już czekam od dłuższego czasu, bo już spot nakręciliśmy dawno, ale czekamy na wiosnę. No i leśniczówka, a co dalej zobaczymy.
A jeździsz tramwajami?
Przyznam, że słabo mi z tym idzie, ale kocham tramwaje. Jeśli miałabym wybrać swój ulubiony środek lokomocji, to tramwaje. To niekoniecznie w Warszawie, ale w Warszawie też się przekonam.
No ale jak będziesz w spocie, to chyba będziesz musiała reprezenta- reprezentować warszawiaków.
Oczywiście, że tak.
Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję, kochanie.
Trzymaj.